Siemanero widzowie, z tej strony Pawliczek, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na tym kanale. I dzisiaj zagramy sobie w Fall Guys, ponieważ wyszedł taki walentynkowy event i zobaczymy, co tam będzie takiego i życzę wam miłego oglądania. Okej, mamy tu Fall Guys i tu jakiś nawet update był, jakieś zmienili tło, jakieś takie nowe. Ciekawe. I sprawdźmy, jak będzie wyglądał ten walentynkowy event. O, festiwal walentynkowy, sprawdźmy to wydarzenie. <coughs> Co tu będzie? Proszę mi powiedzieć. Czy wy wiecie, co tu będzie, bo ja nie. No. Leci nasz Fall Guysik. No, walentynki. Walentynkowy. Ja się nie ubrałem na walentynki Fall Guysa, ale chyba nawet nie ma jakichś takich strojów. <coughs> No dawaj. Trzy, trzech graczy zostało. Walentynkowy smoczy sprint. Okej, jak gracz pokonaj przeszkody i dotrzyj do mety. Lecimy walentynki! Upadki są darmowe. Nie wiem, o co z tym chodzi. Ale coś się długo ładuje. Co jest? O, dobra. Załadowało się w końcu. Lecimy. Dawaj szybciej, okej. Co to jest? Okej, musimy biec chyba. Walentynkowy sprint normalnie. Biegniemy. Kurde, wyczerpało mi się. Biegnij. Okej. Szybciej. Kurde, co to jest? To jakaś maź zielona, fuj. Kurde, co jest? A tu jest jakaś maź. Biegnij. Okej. Szybciej, dawaj, jest meta. Jest! Lecimy! Mamy drużynę. Mamy... No fajna to mapa była, bo to są jakieś mapy graczy, nie? Mogę zostawić? O, like. Spoko. Pierwsze miejsce. Lecimy, przechodzimy. To jest w ogóle jakieś drużynowe chyba wspólne.
Rzeczywiście, nawet nie, nie zauważyłem, że to jest drużynowe. A ja mam chyba tylko jednego ziomka w drużynie, to są chyba duety takie. Tak mi się wydaje. Walentynkowe oblężenie zamku, runda finałowa, to lecimy! Do tego oblężenia. No. Pozostań na kafelkach i zostań ostatnią fasolką na arenie. Okej! Może się uda, może się nie uda, ale może się uda. Ja mam chyba trzech ziomków w teamie. W sensie... Ym, chyba dwóch właśnie. W sensie łącznie ze mną to trzech. Nie. Mam jednego ziomka. A, tu trzeba uważać. Wywaliłem jakiegoś typa. O kurde! Kurde. No i został mój typ tutaj. Ktoś go wywali. Weź to. Ktoś to wziął chyba. Może on, nie wiem. Daję lajka tej mapce, fajna. O kurde. Ale spadł jeszcze tutaj. Jeszcze jest nadzieja. Uważaj! Dawaj. Aj, spadł, niestety. No to wychodzimy, nie? <coughs> Lecimy, gramy ponownie i zobaczymy, jakie mapki walentynkowe dostaniemy tym razem. Mamy walentynkowy smoczy sprint. A to jest to, co już było. No dobra, zagrajmy sobie w to jeszcze raz. Nie gadaj, że tu są tylko dwie mapy. Nie, niemożliwe. Lecimy jeszcze raz. Pewnie ta mapa tylko się tak pierwsza pojawiła i jakaś inna będzie za chwilę. Ale to są chyba tylko dwie gierki i jest finał. W sensie chyba tylko jedna właśnie i później jest finał. Dziwne trochę. Chyba że tyle ludzi odpadło tutaj, że musieli dać finał po pierwszej grze. Pokonaj przeszkody i doszli do mety. Dobra, lecimy z moim ziomkiem. Jakiś renifer. Biegniemy. Co jest? No, biegnij. Tutaj. Teraz tu. Biegnij, dawaj. O kurde. Tutaj. Nie można wpaść do mazi, okej?
Jak to szybko już zasuwa. Lecimy! Okej, trzynaście punktów. Jest mój ziomek. Dawaj. Szybko, bo nie wiem, czy on da radę. Na pewno da, dasz radę, dawaj ziomek. Tak, bo już jest meta. Lecisz i bum! Okej, pozycja drużyny pięć, czyli nie powinniśmy odpaść. <clears throat> Mamy jakiegoś typka. General coś tam. Mari... Maria podłoga trzy. Okej. Czy ona sobie da radę? Powinna dać. Dała radę. Mamy jakiegoś typa tu. Hassan podłoga H N dwa tysiące dziesięć. Dobra. Ajajaj. Nie wiem, czy mu się uda, ale mamy pozycję drużyny sześć. To przynajmniej nie jesteśmy na wykrzykniku. Lecisz, ziomek. No dawaj. Da radę, da radę, wierzę w niego. Dawaj, on da radę. Kurde, kurde, da radę, dawaj, przez te... Da radę, da radę, da radę. Pięknie dał radę. Poziom zakończony, najlepszy pięćdziesiąt procent. Jesteśmy. Przechodzimy dalej. <coughs> Upadki są darmowe, okej? Jaka będzie następna mapka? Uuu, tu całkiem dużo jest tych mapek. I... Ło, walentynkowa skrzynia skarbów. Jo, co to będzie? Walentynkowego takiego. Okej. Zbieraj bąbelki, aby zdobyć liczbę punktów wymaganą do przejścia. Okej, czyli będziemy gdzieś przechodzić. <coughs> Czekanie na graczy. No dawaj. Okej. Zbieraj bąbelki! No to będziemy zbierać, jak tak chcecie. Tutaj widzę już jakąś. jeden na dwadzieścia. Musimy zbierać bąbelki. O kurde. Co to jest? Nie zdobyłem tego. Ale... Ej, czemu mój ziomek w ogóle nie bierze tych baniek? Chyba że on nie może zdobyć, nie daje rady. Też prawdopodobne. Wyjazd. Co ja zrobiłem? No nie! O nie. Gdzie są bańki? Kurde. Ciężko się je zdobywa. A, no i przegraliśmy. Kurde. Czemu mój ziomek tych baniek nie zbierał? Dziwne. On wyszedł czy co? Ej, to jest chyba po prostu taka początkowa mapa walentynkowy Smoczy Sprint, która no po prostu jest takim początkiem, żeby się zapoznać z ziomeczkiem. No dobra, więc zapoznajmy się w tej mapce z naszym ziomeczkiem. Kim on będzie, jak on będzie grał, jak, czy dobrze, czy źle. Zobaczymy. Na pewno lepiej ode mnie. Ale wszystko się okaże za chwilę. Dobra, mamy takiego ziomala. Jaki fajny bałwanek w ogóle. Fajny skin. Ładny. Biegniemy. O kurde, ale mnie wywaliło.
Dawaj. Jak szybko. Nie! A! Jeszcze raz. Po tym trzeba. Tam jest mój ziomek. O nie, mamy pozycję drużyny dwa. Cztery, okej. Jestem. Osiem punktów tylko, kurde. Co to jest? Has... Ej, ej, ja tego ziomka już obserwowałem, to jest ten sam ziomek, yo. Siemano. Ciekawe, jak tym razem mu pójdzie. No. Dawaj, musisz unikać mazi. Dawaj, dasz radę, dam radę, pięknie. Co on robi? Nie wiem. <coughs> O kurde. Dawaj. Dasz radę, mordo, no wierzę w siebie. Okej. Nie no, on da radę. On wie, co robi. Mordo, dawaj. Jest, pięknie. Tutaj mamy jakiś Hugo Smash. Hugo Smash. Dawaj, dasz radę, o, da radę, da radę, dwadzieścia sekund, dasz radę. Lecisz, ziomek, lecisz, mordo. Pięknie. W najlepszych pięćdziesięciu procentach jesteśmy. I przechodzimy. Ile drużyn zostało? Duetów bardziej. Zostało siedem duetów. <coughs> Tak ładnie się na zewnątrz zrobiło. Otóż nie, brzydko jest. <laughs> Śliskie zbocza. Uuu. Dobra, mamy coś takiego. Pokonaj przeszkody i dotrzyj do mety. Dobra, czyli mamy po prostu taki wyścig tutaj. Śliskie zbocza, chyba będziemy się ślizgać tutaj. Więc no, całkiem ciekawie. Lecimy! Dawaj! No co jest? O, dobra, udało się. Jak śmiesznie wygląda, jak sobie najadę na to i będzie ikonka, że to jest mój ziomek. Z tą strzałką najadę na ikonkę mojego ziomka. Jo, jo, jo! O kurcze, to ciężko. To ja będę po tym może szedł. Albo dobra, idziemy tu. Co mój ziomek robi? On idzie? On tam stał. Nie wiem, mam nadzieję, że idzie. O! Co to jest? A, dobra. Coś tak myślałem właśnie. Lecimy tędy. Cio... Mój zio- A, mój ziomek idzie, to dobrze. Ja myślałem, że tam stoi, ja wkuję czy coś. Okej.
Lecimy tędy. Okej. Teraz tędy musimy unikać tych prętów. Ładnie, pięknie. Lecimy. Tutaj trzeba uważać. Tutaj. Teraz tędy. Bum. Bum. I tu meta jest. Dobra, dziewięć punktów. Oj, słabo. Słabo, bardzo słabo. Gdzie jest mój ziomek? Też blisko. Pozy- ale pozycja drużyny pięć i nie jesteśmy na wykrzykniku. To mamy szansę, żeby jeszcze przejść. Dawaj! Dobrze, dobrze. Dobrze. Pięknie. Mamy to. W najlepszych dwudziestu procentach. I przechodzimy dalej. Chyba będzie runda finałowa teraz. Pięć drużyn przeszło. W sumie pięć duetów, nie? <coughs> Następnie Hops Arena. Unikaj ruchomych laserów i zostań ostatnią fasolką na arenie. Oj, to będzie ciekawe, to będzie ciekawe bardzo. Unikamy laserów walentynkowych. No lecimy. Hops Arena. <laughs> Jak śmieszna nazwa. Tak, w tym trybie gracze walczą o przetrwanie. Skąd one lecą? Tutaj lecą. Stąd chyba będą leciały te lasery. Bum! I hop. Oj, już jeden ziomek został wyeliminowany, współczuję mu. Pięć osób odpadło już? W sensie pięć duetów? Czy coś? A, ja też odpadłem! Czemu tak późno skoczyłem? A mój ziomek żyje? Aj, nie żyje chyba. <coughs> Kto wygrał? Aha, odpadliśmy. No wow, odpadliśmy, okej. Gubię. Okej, jacyś ziomki wygrali. Okej, co to jest? Dobra, pomiń to. Oczekiwanie na nagrody. Dobra. Lecimy ponownie. Jeszcze kilka rund i myślę, że zakończymy odcinek, bo spróbujmy jednak przejść ten finał jeszcze. Może się uda jakoś. Może się uda. I uwaga, śliskie zbocza, czyli jednak nie ma tamtej mapki. Jest jakaś inna w końcu na początku. Śliskie zbocza. Okej. Tą mapkę już mieliśmy, ale inna jest na początek niż tamta przynajmniej. Więc teraz czekamy na graczy.
Dobra, w końcu jesteśmy. Nie zatrzymuj się i dotrzyj do mety. Lecimy. Pójdę sobie tym razem tą drogą. Inną niż wcześniej. Lecimy. Tędy. Bum. Bum. Nie, nawet nie zdążyłem się zorientować, jakiego mam ziomala. Więc no trudno. Trudno się mówi. Ale prawie by mnie to walnęło. Dobra, lecimy. Gdzie jest mój ziomek? Z tyłu tam gdzieś. Tutaj. Nie! Miał, to miało być takie szybkie. Chyba się tak szybko nie da tego zrobić. Oj, oj, oj! Tędy. Teraz tędy. Unikamy tych prętów. Teraz tędy. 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 Kurde. Którędy? Tędy. <laughs> O kurde, jakie ogromne. Co to jest? Tam jest coś. Tędy. Bum i tu. piętnaście punktów, ładnie. Gdzie jest mój ziomek? To jest mój ziomek.
Jak to, jak to powiedzieć? Jak nie wiem.
Potworek, normalnie. Fajnie on wygląda, fajnego skina ma. Fajna mapa. Czemu nie zostawiłem lajka? <coughs> Dawaj. Lecisz, mordeczko. No. Ajajaj. No nie gadaj, że wyszedł. Serio? Ja nie mogę. Co za gość. No i co ja teraz mam zrobić bez ziomka? Co za gość? Kurde. Chamskie to było.
Zostało piętnaście sekund. Jakiś ziomek Marty Man. Hall, podłoga. Marty Man, podłoga hall. Jak on to zrobił, że on dotknął tego, ale go to nie zabiło? W najlepszych pięćdziesięciu procentach jestem. No i przeszłem, pomimo że nie miałem ziomka. <coughs> A jednak miałem, co się z nim stało. Nie wiem, co się z nim stało. On wyszedł czy nie wyszedł. Ale zniknął mi po prostu z tego, jakieś dziwne. Chyba że on wyszedł, ale pokazuje mi, że on jest. Nie wiem, może też tak być. Dziwne to jest jakieś. Walentynkowa skrzynia skarbów. No to już kurde było. Lecimy. Zbieraj bąbelki. Gdzie jest mój ziomek? No, gdzie on jest? Nie wiem, gdzie on jest. Chyba wyszedł. Było chamskie z jego strony. Kurde, zabierają mi... O! No kurde, zabrał mi bąbelkę. Kurde! Można sobie przybiec. O! Ale jak to ogromne. Całkiem dużo mam. Ale pewnie nie przejdę, nie uda się. Jeszcze jedna osoba tylko musi przejść, ja nie dam rady. No i kurde, niestety się nie udało. Aj. Mamy śliskie zbocza tym razem. Kolejny raz, okej. Gdzie jest mój ziomek? Gdzie jest mój ziomek? Nie mam ziomka! Nie wiem, co jest grane. Ta gra jest zepsuta. Idę tą drogą. Tędy. Lecimy tędy teraz. Okej. Pyk. Teraz tędy. Mam nadzieję, że nie będzie tych baniek za chwilę, bo ja nie mam ziomka, to będzie ciężej. Ale bym wypadł. Ta tabliczka mnie ochroniła. O kurde. Prawie by spadł. Nie, nie gadaj, że jestem pierwszą osobą. Jo, osiemnaście punktów. <coughs> No nie mam ziomka niestety, coś jest zepsute. Bo tu jakaś mordka biegnie. Tu jakiś Omar Cole. Omar Cool trzy. Omar Cool trzy. Okej. Pozycja drużyny trzy. No kurde, no jestem sam, więc mam ciężej. O kurde. Jak go wybiło. Jakiś Yuki na siedemset siedemdziesiąt pięć. Okej. <coughs> No i jest to w najlepszych pięćdziesięciu procentach. Ale przyszłem, nawet bez ziomka. Następnie. Okej, lecimy. I... Walentynkowe oblężenie zamku. Okej, dobra. Lecimy z kafelkami.
Spróbuję to przejść tym razem. Nie wiem, czy mi się uda. No dawaj. A macie. Trzeba uważać, skąd to lecieć będzie. Ała! Okej, może więcej tego nie będę brał. Nie będę taki chamski. Tylko felków dużo pada! Ajajaj. Okej, tędy, tędy, tu. Tutaj, tutaj, tutaj. Okej. Okej. Jakieś samoloty walentynkowe. Dobra, sorry, ziomki. Kurde. Musiałem. Au. Piłki wystrzeliwują. Tu odpada jakiś kafelek. I co? Wygrałem! Ale pięknie, dobra! Mamy to! Ale mordki, dzielę się z wami normalnie wygranym. To jest walentynkowy prezent. Wy też wygraliście, wszyscy co tu grali. Wy też wygraliście, widzowie, jak to oglądacie normalnie. Jesteście sigmami. No. <coughs> Trzeba się dzielić, walentynki. Trzeba się dzielić. Dzielenie się jest super normalnie. Okej, pięknie. I tym akcentem kończymy sobie nasz dzisiejszy odcinek. Dobra widzowie, to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Na razie, cześć i pa!